Szanowni Państwo, nadchodzą wielkie dni, święta Zmartwychwstania Pańskiego. Rozpoczynamy przeżywanie Triduum Paschalnego, czasu zadumy, refleksji, smutku, a także radości. Radości ze zmartwychwstania naszego Pana. I na te dni chciałbym od siebie, od samorządu gminy Pruchnik i od pracowników Urzędu Miejskiego w Pruchniku złożyć Państwu życzenia. Życzę Wam zdrowia, życzę Wam pomyślności wszelakiej i radości z faktu zmartwychwstania Pańskiego, a także z faktu spotykania się w rodzinach, z rodzinami, z przyjaciółmi. Niech towarzyszy nam nadzieja, bo nasz Pan zwyciężył śmierć i zaprosił nas do lepszego, nowego życia. I ta nadzieja nas niech wspiera, niech towarzyszy nam na co dzień. Wszystkiego dobrego.